Cześć widzowie, z tej strony eggMax, a dzisiaj robimy coś ciekawego, tak jak zawsze. Będziemy wjeżdżać w ściany i może powiecie, czemu jest ich tylko 5? Bo one są tak mocne, ja wjeżdżałem przy ogromnych prędkościach i może dwie bym przebił. Więc są 3, ale są też mega mocne pojazdy. Mamy od najsłabszego do najmocniejszego autka. Najsłabszy jest maluch, nie wiem ile on tam ma koni, 50. Potem mamy takie auto, tutaj jest jakieś 120 koni. Potem mamy nasze Ibishu 200BX, chyba 240 akurat, albo to jest Ibishu Diana, nie pamiętam już, pogubiłem się. 200 koni około. Chilier tu jest 300, więc nie najmocniejsza wersja. SBR4 ma 500 koni. Pagani Huayra ma 750. Aston Martin Valkyria ma 1100 koło. Bugatti Chiron 3 Super Sport 300 plus 1600 i ciężarówka bez tekstur 1500 koni. Nie wiem jak to wyjdzie, ale jedziemy. Dobra, maluch, <laughs> szczerze, ja nie wiem czy on w ogóle jakby przewróci pierwszą ścianę, albo co najwyżej się na niego zawali. Czy on pojedzie stówą? Jak pojedzie stówą maluch, to będzie rekord, rekord. Idziemy po rekord. O nie, nie, on już ma V. <laughs> Maluch niby może jechać te 140, ale zanim, czy tam, chociaż nie, ten maluch stówą może, dobra. Nie wiem czemu tak trzęsie dziwnie, ale to jest dziwne. Dobra, uderzamy. I ja powiedziałem, że on nie przewróci, ale uwierzyłem, że przewróci. <laughs> A on naprawdę nawet jej tutaj trzy klocki przesunął. No to nie jest zły maluch. Dobra, okej. Jedziemy więc teraz 100, prawie 50 koni. Ibishu Prodigy. Ja tak, nie wiem czy tak się nazywa. Dobra, przesunąć tego malucha tutaj, proszę. O Jezu, czemu się już tak mocno zgnieta? W ogóle sobie zresetuję te ściany może. Dobra, no ten samochód pojedzie stówą. Jest też dużo cięższy niż maluch, więc powinien jakoś tę ścianę uszkodzić. Uderzymy przy 133 km na godzinę, zwolnię sobie czas razy 8. Albo nie będę... I przebił... O kurde, ale tego zgniotło. No, powiedzmy sobie tak. Dotknął drugiej ściany. Ale klockami tak naprawdę. Czy one w ogóle przebiją te ściany? Nie wiem. Ja myślę, że coś się uda. Okej, 215... Okej, 215 koni. Tutaj mamy.
Kierownica z prawej strony, bardzo ładnie. I jedziemy. Ja nie wiem, czemu to jest taka mgła jakby, ja tej mapy nie rozumiem. O, to tutaj już 150 przebijemy, chociaż celowałem już tak w... No dobra, 180 celowałem. I jest. Weźmy sobie, zwolnijmy czas razy dwa. Autko mi eksplodowało. <laughs> Dobra, nie będę wjeżdżał drugi raz, ale zobaczę, co tu się stało. Czy mi się zdaje, jakby klocków nam tutaj ubyło? Się dzieje? No bo nie wiem, ale nie... Nie wiem, czy tak samo nie wyszedł. Bo jest też ten samochód lżejszy. Myślałem, że za to prędkością nam to wynagrodzi. Ale widzę, że nie. I nie rozumiem, czemu auto w beamng jest tak niestabilne. No ale dobra. Okej, no to teraz Shirier. 300 koni, tutaj 200 celuję. Myślę, że będzie. A jak nie, to te 108. Dobra, tu może nawet 200 nie być, kurde. Nie no, ja miałem, nie wiem, jakieś przeskoki prędkości, bo ja myślałem, że tutaj 180, 180, jak będzie dwukrotnie 180, jakieś 3. I Shiriek zrobił to samo co Prodigy, nawet trochę gorzej. O jest, zawiodłem się na tym aucie. Ja nie myślałem, że to tak będzie wolne. Ja myślałem, że te auta będą szybsze w ogóle. Dobra. SBRK, no to już 200 pojedzie. No jak nie pojedzie, to się zdziwię. Dobra. W ogóle to jest jedno chyba najpiękniej brzmiące auto w beamng. Posłuchaj, jeśli słyszysz, to okej. Dobra. Nieważne. Weźmy sobie. I znowu, ale tym razem... Nie, no te auta... Przeraża mnie to, przecież my tego nie zrobimy. To auto w ogóle nie istnieje już. Nie wiem, jak to, co mu się stało z silnikiem. Nawet silnik się zepsuł tak tragicznie. Dobra, ściany naprawione. Dobra, Pagani Huayra. Ja jakby muszę przebić te ściany wszystkie dzisiaj, więc będziemy mieli problem, jak się nie przebiją. Weźmiemy najwyżej jakieś... Jezu, ja chyba tego moda na poczwórną ilość dymu muszę usunąć. Okej, tu już mamy 250 km na godzinę. I Nie! Nie, to jest niemożliwe! 250 i ta ściana się nawet nie przewróciła. Ja wiedziałem, że one są wytrzymałe, ale... No bez przesady. Dobra. Aston Martin. Jesteś... Ten Aston Martin, jak wiecie, po ostatnim, pierwszym moim filmie z modyfikacji, pewnie nie ostatnim, to ten Aston Martin jest niezniszczalny, nawet jak on wolniej pojedzie, czego bym nie chciał i chyba się uda jechać trochę szybciej. Jak to jest, że 1000 koni, no proszę cię, no 260, no.
<gasps> Jest! Czekajcie, co się stało? Nie wiem, co się stało, ale patrzcie, przez to, że on jest taki trzymały, zawalił drugą ścianę. Ja nie wiem, czy to jest, im tak uderzył, że ta ściana dosłownie tak przyjęła uderzenie, że go odbiło i tą ścianę rozwaliło. 30? Co to w ogóle 30? Kto by tu jechał 30? To jest German Autobahn. Dobra. Ale go wyszczeliło. Ale w ogóle ma silnik z tyłu, myślałem, że przetrwa. Czekajcie, bo tutaj mi się... Okej. Ale jestem zawiedziony, już jesteśmy na przedostatnim aucie i mi się to nie podoba. Przecież ja mam dopiero 8 minut nagrania, jeszcze ja muszę to pociąć, przecież ja tu nie mam nic. Co to za filmik? To ja mógłbym to w shortsach wrzucić, musimy, ale dobra. Będziemy mieli więcej auto do wykorzystania. Okej. Tutaj 300. 300 będzie z łatwością. 300. Jest! Dotknęliśmy mocno trzeciej ściany. Ale Bugatti... Nie zostało nic z Bugatti. Bugatti nie istnieje aktualnie. Dobra, ale mamy jeszcze Tiga przecież. Teraz mamy Tiga 1500 koni, dokładnie 1460. Bez tekstu, nie chcę mi się już wjeżdżać na to auto, bo jak mi wysadzi tego Ibiszu. Dobra, ten samochód pojedzie, myślę, że szybciej od malucha i może na coś koło tego Prodigy, ale no jest tak ciężki. Powinien jednak coś tu zrobić. Mimo wszystko. Dobra, jedziemy właśnie z prędkością około tego Prodigy. Okej, nie zatrzymuję czasu. Ja mam na tym odcinek skończyć? Ale ja się nie przebiłem jednak przez te ściany. Ja je rozwaliłem, ale się nie przebiłem, w ogóle mi pękły. Ja nie wiem, czemu ja się nie zdziwiłem, ale to się zatrzymało na jak trzeciej ścianie. A te dwie dostały po prostu klockami. Mamy klocki teraz w naczepie, możemy wyjechać. One są ogromnie ciężkie, te klocki. Myślałem, że to z przodu nam pomoże. Ale to auto w ogóle nic. Usunę sobie trochę tych aut, albo nie wiem. Dodam jeszcze jakieś... Usunę je i zmienimy na lepsze auto. Robimy drugą partię. Dobra widzowie, przygotowałem pojazdy, no nie z tej ziemi. Na początek mamy Bugatti. Ono ma 1800 koni. To jest jakaś wersja 300 plus Super Sport Extreme. BMW, które według twórcy ma 2,5 tysiąca i rzeczywiście jak to by się sprawdziło, to ma 2,5 tysiąca. Autobus odrzutowy z pługiem. Hashira z odrzutowymi silnikami. No, ona jest powalona. Utopia. Tylko że z silnikiem odrzutowym i samolot jakby. Dobra, widzicie, mamy 1800 koni tutaj.
EB, nie wiem, nie będzie EB. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Okej, jest jakiś tryb autoban się odpalił, czy to... No to jest tak... Zawiodłem się na tym aucie. Przebiliśmy się przez dwie, w teorii przez jedną. Nie jest dobrze. BMW 2,5 tysiąca koni. Ja czuję, że ono nie pojedzie. Nie pojedzie szybciej? Pojedzie. No i ono się przebiło przez dwie. I nic z niego nie zostało. Na pewno nic z niego nie zostało. I w ogóle chcecie, to piszcie, możemy zrobić takie porównanie aut od najmniejszej do największej mocy, jakie mam. Czyli pewnie jeszcze te wejdą tutaj w kwalifikacje. Dobra, autobus. Szczerze, nie, ja według mnie autobus tak zginie. Jedziemy na maksa z Jeto oczywiście. Czy on będzie szybszy? Nie musi. Ale może być i nie zdziwiłbym się, jakby osiągnął dużą... W ogóle to jest śmieszne. To ma się nie przebić przez to. I szczerze, według mnie przebiło się przez 3 albo 4. Piszcie, jak wy uważacie. Według mnie tak 3,5 myślę. Bo... No nie wiem, no. Tak jakby... Ten dziób tak w teorii. Okej, teraz Kashira. Kashira może być szybsza od tego. Ona jest tak szybka, że ona nawet bez Jeto tu sobie poradzi. Dobra. A ja muszę trzymać te silniki, to poczekajcie. To będzie trudne. Odbij. To. Wszystko płonie, a auto się nie przebiło przez dwie nawet. A jechałem dobrze. Czekajcie, bo muszę teraz wszystkie ściany odresetować. Dobra. Utopia. Pokaż. Pokażę, że możesz, że możesz, że możesz coś zrobić. Ona jest taka... Dobra. Okej, jedziemy 600 km na godzinę, to 16...
Prędkość tutaj chyba nie ma znaczenia, wiecie? Dwie. Może i lepiej nawet, ale to nie jest to, co my chcemy mieć. Ja się boję, że my jeszcze... Okej, samolot w ogóle sam odpalił silniki. Dobra, musimy go postawić tutaj. Widzowie, nie uwierzycie, co się stało. Przez to, że klikam F11, to mi pauzuje się nagrywanie. I nie wleciałem tym samolotem i gadam do was później. Dobra. Więc jeszcze raz samolot. Ja go już dobrze ustawiłem. I teraz dobrze będzie wszystko. Samolot, w sensie wy pewnie nie widzieliście wcześniej z czasów, bo pewnie nie wyciąłem. Więc to jest dla was pierwszy raz i będziemy teraz próbować tym samolotem się przebić. Jak musiałem, dlatego po prostu musiałem... O kurde, no widzicie. Dobra, nie skręcać po prostu. Dlatego musiałem go pod F11, bo to jest jedyny sposób, żeby go postawić prosto. Chyba mapa była tak zrobiona też prosto, więc wszystko jest ok. Dobra. Nie wiem, skręcaj tak. On skręca, ale w ogóle nie widać, jakby skręcał. Proszę, proszę, nie odpadnij silnik, nie odpadnij. Jest! I auto, on to wszystko przelatuje, to jest dla niego jakby nic. To jest taki... Wcześniej on tylko dziób se skrzywił, a teraz no odpadł mu ten dziób, ale czy dałoby się tu przeżyć? No, może nie, ale jako pasażer... Dobra, dałoby się przeżyć tutaj, w środku. Więc to tyle. Dobra, dzięki za oglądanie. Elo i cześć, bo w sumie no nie mam wam co do powiedzenia. Będziemy robić test tych aut chyba, bo tak mi się to spodobało. No i zostawcie suba, bo byliście do końca, więc warto.